10 września odbyła się ogólnopolska akcja Schizofrenia – otwórzcie drzwi. Jest to cykl imprez organizowanych w całym kraju od 2000 roku, a w którym Środowiskowy Dom Samopomocy w Nowej Soli uczestniczy od 5 lat. W ramach imprezy nowosolanie mogli zobaczyć dzieła osób chorych na schizofrenię. Jak zaznacza dyrektorka Elżbieta Staniec, taka placówka jest w Nowej Soli niezbędna.
Zadaniem tej placówki przede wszystkim jest prowadzenie kompleksowej rehabilitacji społecznej.
Taka akcja zaprzecza wizerunkowi schizofrenika kreowanemu przez środki masowego przekazu.
Może czasami media, może filmy, te, które oglądamy w telewizji, pokazują taki troszeczkę skrzywiony obraz osób chorych na schizofrenię.
Liczba nowosolan odwiedzających tę imprezę jest stała, chociaż co roku można tu spotkać nowe twarze.
Jesteśmy tak zaprzyjaźnieni troszeczkę z pracownikami w tym środowisku. Nasza przyjaciółka bliska tutaj pracuje. No i te problemy, że tak powiem, przekazywane w takich rozmowach różnych też nas dotykają, też są nam bliskie.
Środowiskowy Dom Samopomocy może pochwalić się licznymi sukcesami w leczeniu schizofrenii.
Na przestrzeni 8 lat, ponieważ od 1998 roku, od października akurat ta placówka funkcjonuje, było 100 osób. I 10 z tych osób podjęło pracę, a jedna z tych osób prowadzi własną działalność gospodarczą.
Taki dzień jest sposobem na docenienie artystycznej działalności schizofreników.
Mogą się pochwalić swoją twórczością, swoimi pracami.
Idea akcji Schizofrenia – otwórzcie drzwi przyszła do nas ze Stanów Zjednoczonych. Jak widać, nie wszystkie wzorce kopiowane z Ameryki są złe. Oby więcej tych dobrych. Magma TV, Michalina Rytaniak.